Rodacy, stajemy dzisiaj pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego dziewięćdziesiątą dziewiątą rocznicę pamiętnej Bitwy Warszawskiej, która przyniosła zwycięstwo nad nawałą bolszewicką i obroniła niepodległość odrodzonej po stu dwudziestu ośmiu latach niewoli ojczyzny Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziś, jak tradycyjnie co roku, zgromadzimy się z okazji Święta Wojska Polskiego, a tak naprawdę święta, które pozwoliło utrzymać niepodległą ojczyznę. Gdy ponad sto lat temu nasza ojczyzna odzyskiwała niepodległość, nie towarzyszyły jej jakieś wielkie boje. To dzięki temu, że nasi zaborcy ponieśli klęskę w okresie pierwszej wojny światowej, dzięki temu, że nasi reprezentanci mogli uczestniczyć w konferencji pokojowej, dzięki temu, że byliśmy aliantami zwycięskiej Ententy, mogło stopniowo powstawać polskie państwo. Ale nasza historia, jak pokazuje bieg wydarzeń, nie znosi sytuacji, kiedy, kiedy nie towarzyszą jej wydarzenia wojenne. Stąd nasi dziadowie bardzo szybko musieli już zacząć walczyć o kształt odrodzonej ojczyzny. To dlatego wspominamy na lekcjach historii o Powstaniu Wielkopolskim, o trzech powstaniach śląskich, o walkach o Lwów i tak zwaną Małopolskę Wschodnią, czy Galicję. Ale najważniejszą wojną, która tak naprawdę zdecydowała o tym, że wolna Polska mogła przetrwać przez następne kilkanaście lat, była wojna z bolszewikami. Z bolszewikami, którzy nie tylko opanowali Rosję, ale próbowali zaprowadzić nowy porządek w całej Europie, a być może nawet i na całym świecie. Polska, broniąc swojej suwerenności, była tak naprawdę obrońcą cywilizowanego świata, bo hordy bolszewickie, które wkraczały na nasze ziemię, pozostawiały po sobie spustoszenia i trupy. Każdy, kto nie zgadzał się z nową ideologią, miał po prostu zginąć. To był przedsmak tego, co mogło Polaków czekać, gdybyśmy nie uratowali Polski. I wydawało się w pierwszych miesiącach, gdy nawała bolszewicka powoli zbliżała się do Warszawy, że naszej ojczyzny nic nie uratuje. Na szczęście, poza opatrznością Bożą, którą wymodlili nasi przodkowie, były też i działania przywódców polskiego państwa. Była także ogromna mobilizacja naszych rodaków, bo przecież ogromna część żołnierzy, którzy walczyli pod Warszawą i potem w kolejnych bojach przeciwko bolszewikom, także tutaj w Bitwie Niemeńskiej, to byli ochotnicy. Często młodzi chłopcy, którzy mieli dopiero życie przed sobą i to oni próbowali za- zatrzymać bolszewicką nawałę.
Udało się tak, wszyscy Państwo wiecie, pod Warszawą, w bitwie nazywanej Cudem nad Wisłą. I my dziś jesteśmy wdzięczni tym wszystkim, którzy zorganizowali, którzy byli w stanie wymyślić plan, który powstrzymał bolszewików. I tu mam na myśli oczywiście przede wszystkim naczelnika państwa Józefa Piłsudskiego, ale i także tych wszystkich często bezimiennych, którzy z bronią w ręku, często wobec przeważających sił bolszewickich potrafili powstrzymać tę nawałę.
Przed chwilą w kościele mieliśmy możliwość uczestniczenia we mszy świętej z okazji święta piętnastego sierpnia. Dzisiaj mamy podwójne święto. Święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, zwanej Matki Boskiej Zielnej. Dzisiaj rolnicy w całej Polsce przynoszą do kościoła to, co zdołali zebrać z naszych pól, przystrojone kwiatami i ziołami. Podobno nie, niewierny Tomasz kazał odkryć trumnę Maryi i w trumnie, oczywiście pustej, zastał kwiaty i zioła i pachnącą woń. I od tamtej pory, na tamtą pamiątkę obchodzimy co roku święto Matki Boskiej Zielnej. Jest to jedno z najstarszych świąt kościelnych. Przy okazji dziękujemy Bogu za plony zebrane przez rolników. Z tej okazji chciałabym życzyć wszystkim sokólskim rolnikom, by dalej zapewniali chleb dla całego narodu polskiego, trwali w, wielnej, w silnej wierze swoich ojców na tej sokólskiej ziemi i gwarantujemy, że w tym kraju nie powinno zabraknąć chleba dla wszystkich Polaków. I, i z tej okazji, a jeszcze chciałam powiedzieć, że w janowskiej tradycji to każda taka wiązanka musiała być przystrojona krajką, którą matki przekazywały pannom na wydaniu przez pokolenia i musiało być to okręcone tkaniną dwuosnowową, której teraz w muzeum również sokólskim można to zobaczyć, są warsztaty, prawda, i młodzież uczestniczy w robieniu takich krajek. piętnastego sierpień tutaj zebraliśmy się również, by uczcić przede wszystkim święto Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, zwanym Dniem Wojska Polskiego. Proszę Państwa, jeszcze niedawno Dzień Wojska Polskiego był obchodzony w zupełnie innym terminie. Z dzieciństwa mojego pamiętam dziadka, który w kółko mi powtarzał, że widział Piłsudskiego na swojej kasztance, że uczestniczył w bitwach pod Radzyniem. Nigdy tego nie spisałam i nie wiem, czy to było w tym miejscu, czy w innym miejscu. Na pewno dziadek tam był, ale niestety już więcej nic nie powie. Natomiast nie mogliśmy my, jako dzieci, w to uwierzyć. Niestety na lekcjach historii nie słyszeliśmy ani o cudzie nad Wisłą, I to było tak nieprawdopodobne. Oczywiście piątki dostawaliśmy za inne wiadomości, natomiast teraz, po latach, bardzo żałujemy, że nie słuchaliśmy tych dziadków i myśleliśmy, że opowiadają jakieś niewiarygodne rzeczy. Natomiast nie mieliśmy możliwości dotknąć tej historii naprawdę. Także zazdroszczę młodzieży, która w tej chwili żyje w wolnej Polsce i każdego dnia może uczestniczyć, tak jak dzisiaj, w takich uroczystościach patriotycznych. Także trwajmy na tej ziemi i w takim duchu patriotycznym wychowujmy swoje przyszłe pokolenia.
Szanowni goście, drodzy mieszkańcy Sokółki, pan minister zwrócił uwagę na cywilizacyjny wymiar zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej. Ja, reprezentując władze lokalne, chciałbym zwrócić na jej taki wymiar lokalny. Na naszym sokólskim cmentarzu spoczywa wielu żołnierzy, którzy walczyli w Bitwie Warszawskiej, wielu, którzy przemierzyli szlak bojowy spod Radzymina, z innych miejscowości położonych na przedpolach Warszawy. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Sokółce stacjonowały wojska radzieckie. Wojska radzieckie stacjonowały na przedmieściach czy na przedpolach Warszawy i szykowały się do zadania Polsce ostatecznego ciosu. piętnastego sierpnia była to dzień, w którym zmieniły się losy wojny. Nie doszło wprawdzie do znaczącego sukcesu militarnego, ale seria przełamań w takiej indywidualnej walce żołnierzy sprawiła, że tego dnia w serca żołnierzy, w serca ochotników wlała się nadzieja i pozwoliła, i pozwoliła im ona zatrzymać natarcie bolszewickie. Drodzy pa- Państwo, to tylko był początek rozprawy z najazdem bolszewickim. Walki trwały jeszcze długo. We wrześniu, no, w pierwszych dniach września trwały one jeszcze w okolicach Sokółki, stąd ruszyła też operacja niemiecka, niemeńska, która dopiero zakończyła działania wojenne i doprowadziła do pokoju. piętnastego sierpnia to rocznica, która upamiętnia czyn zbrojny. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku wprowadzono w tym dniu Święto Żołnierza Polskiego jako święto tych, którzy są zawsze gotowi walczyć w obronie ojczyzny. Ja bym chciał dzisiaj, kiedy mamy pokój, żołnierzom, wszystkim służbom mundurowym podziękować za to, że strzegą naszego bezpieczeństwa, że możemy czuć się w tych pięknych czasach bezpiecznie. A świętując w tym pięknym letnim dniu, chciałbym też poprosić Państwa, czy zachęcić do takiej osobistej refleksji na temat tego, W jaki sposób indywidualnie, nie tylko w tym wymiarze wspólnotowym, moglibyśmy uprawiać taki codzienny patriotyzm? Dziękuję.